Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych moich pogaduchach i opiece nad gołębiami. Na początku chciałem pozdrowić Wojtka z Milicza. Wiem, że Wojtek śledzi mój kanał, wszystkie moje filmiki ogląda. No i myślę, że tam zawsze zostawi łapkę w górę. Pozdrawiam Cię, Wojtku. Co u nas takiego teraz się dzieje? Bo ci, którzy śledzą, to chciałem się z nimi podzielić. Gołąbki złożyły drugie jajka. Wszystkie cele, w których są połączone gołębie, mają wszystkie po dwa jajka. I rozpiętość jest od siedemnastego do dwudziestego, jak dobrze pamiętam, trzeciego lutego. Także samiczki wysiadują na zmianę z, gołąb-, z swoimi partnerami, z samcami. Także tutaj spisały się gołębie, wymieniają się, fajnie mi się to podoba, jeden drugiego tam spycha o tej godzinie, o dziesiątej mniej więcej z celi. I co? Postanowiliśmy, że będziemy karmić gołębie nawet trzy, a niekiedy nawet cztery razy. Ale dlaczego tak chciałem zrobić? Jeżeli źle, to też możecie mi napisać w komentarzach. Dlatego, że jak nasypaliśmy rano y, tym gołębiom, powiedzmy o godzinie dziesiątej, to nie wszystkie samiczki jeszcze zeszły. Samce już były głodne, samiczki jeszcze nie zeszły, więc dajemy tak, koło dziewiątej pierwszy raz, później koło dwunastej, trzynastej drugi raz, później koło piętnastej powiedzmy trzeci raz i wieczorem koło dziewiętnastej czwarty raz. To jest ten okres taki, gdy, on, gdy one jeszcze siedzą. Jak już będzie wychów młodych, może zupełnie to inaczej będzie wyglądało. No wydaje mi się, że w tym momencie nawet jak samce ganiają samiczki czy coś lub odwrotnie, to jest większa szansa, że się najedzą. A tak to najadły się albo samce i samice były głodne lub odwrotnie. Mówię, może to jest kolejny błąd, może nie, no nie mam pojęcia. Yy, doświetlamy dzień. Do dwudziestej pierwszej trzydzieści wydłużyliśmy im dzień na zasadzie włączonego światła. Później tu wieczorem przychodzę, bo ja to akurat robię. I gołębie, które są na ziemi, które nie są w swoich półkach, to mówię do nich do siebie, do siebie, do siebie. Hop, hop, hop i chwila, moment wskakują, także nie ma z tym akurat większego problemu. Gołębie są karmione teraz karmą lekko strawną. Będę to tak stosował aż do momentu wyklucia pierwszych młodych. Mówię, nie wiem też, czy dobrze, czy źle, tak mi podpowiedział jeden z kolegów. Tutaj jeszcze chciałem podziękować dla kolegi, który podpowiedział mi, żeby to gniazdko pod piątką, które zostało uwite, złapać i wsadzić do miseczki i gołębie się do tego przyzwyczają. Jest tak, potwierdzam, szacun kolego, jest ok. Co jeszcze takiego?
Aha, na jednym z filmików powiedziałem, że podałem Tricoli Stop. Podałem białej, fakt, zgadza się, naszej starej białej i siedem pięć sześć. No ale to był yy, chyba taki mój trochę błąd, bo tak naprawdę ta kuracja dopiero teraz zostanie rozpoczęta od jutra. Powiem, chociaż może nie powinienem mówić, yy, co podam. Podam Tricoli Stop w tabletkach. I tu kolega Bogdan, dzisiaj konsultowałem z nim, yy, pozdrawiam Cię Bogdanie, yy, mówił, namawia mnie na to, żeby yy, dać gołębie, podjechać z nimi do weterynarza, do pani weterynarz. Też jakiś plus, że pani weterynarz. <laughs> Nie żartuję. I zrobić wymaz z wola i zrobić badanie skał. Powiem tak, na pewno ogromna wiedza i, i doświadczenie Bogdana przemawia za tym, żeby to zrobić. A po drugie, no tak tutaj chodzę, oglądam te gołębie, bo naprawdę mnóstwo czasu teraz spędzam w gołębniku. No, obserwacja może nie do końca to odzwierciedli stan zdrowia, ale nie ma tak jak zwanych gołębi, jak ja to mówię, przysypiających, mrużących, jakichś takich tych. Kał jest ładny, zbity, więc dzisiaj cała noc w, w trasie przede mną, przemyślę to, ale już czuję, że chyba podam w ciemno Tricoli Stop w tabletkach i, i później yy, coś na ochronę nerek i wątroby. Yy, co tam jeszcze ciekawego? Yy, chyba tyle. Aha, prześwietlałem dzisiaj jajeczka na z lampką w telefonie, podkładałem do góry, jest mocne światło jajka. No, moim zdaniem sto procent zależonych jajek. Jakąś tam sobie zrobiłem wstępną, <clears throat> przepraszam, rozpiskę, które jajka gdzie podłożę, gdzie sztuczne, gdzie tak dalej. I, i też mi tu kolega Bogdan namawia, żeby zostawić sobie takie dwa, trzy rezerwowe, bo no różnie to bywa, prawda? Może coś tam się stłuc, no życie. No tyle, na bieżąco w tych, którzy oglądają, będę informował, co tam się dzieje. No czekam na te pierwsze młode, na pewno z wielkim utęsknieniem. Dzisiejszych moich opowieści wysłuchał Tomuś. Jest to gołąbek od kolegi Tomka Rorata. Ostatnio Tomek do mnie się odezwał, fajnie, pozdrawiam Cię Tomku. Rozmawialiśmy, super, super. No nie chcę się połączyć, jak to Tomek się śmiał, nasz singiel. Trudno, jest to gołąb taki późniejszy, jesienny. Musimy dać szansę. Dzisiaj był z samiczką w osobnym boksie, miał miskę, miał, miał, miał wszystko. Ona tam ogonkiem po, po ziemi szura, nęci go. No on nie chce. No to jeżeli nie chce, no to nie chce, nie? Musimy mu dać czas. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, do następnego.